Moi mili Państwo, dzisiaj przychodzimy do Państwa z odcinkiem, który jest odcinkiem niespodziewanym. Widzę sobota, godzina 14, kontentudostarczyciel po tej stronie kamery, po tej operator, tak jak powinno być. Zaczynamy kolejny odcinek na kanale FNT, a dzisiaj znowu za nami pacjent, który tutaj się często pojawia, praktycznie non-stop. I teraz o co chodzi? Chodzi tutaj o to, że operator wymyślił sobie zmianę opon w tym wozie. Tak mu mówię, co ty będziesz zmieniał opony? Jeszcze są dobre. Podejdźmy, każdy niech sobie oceni sam. No tu trochę po Państwa prawej, po mojej lewej, jak tak stoję, troszkę wytarta, troszkę tego, ale domyłoby się ją, dałoby się jakieś czernidło, trochę by się o nią zadbało, byłoby dobrze, ale operator się uparł, że nie, że trzeba zmienić, że musimy tego. Ja mówię, no dobra, no ale to przynajmniej zróbmy tak, żeby nie wyrzucać dobrych opon. Skoro chcesz je zmienić, więc zróbmy tak, żeby naprawdę nadawały się do zmienienia. Także zapraszam do oglądania. Także co, może wejdźmy do środka naszego pacjenta, ponieważ z zewnątrz naszego planu nie zrealizujemy. Możemy to traktować jako swego rodzaju poradnik. Co zrobić, kiedy ktoś, na przykład operator, chce zmienić opony, a opony się nadają jeszcze do jazdy, więc trzeba zrobić tak, żeby się do jazdy nie nadawały. Na tytuł trochę to za długie, ale jakoś to przerobimy, także sprawdźmy i pokażmy, jak to zrobić. Zapnę pasy, żeby nikt się nie czepiał, bo to jednak, mimo że droga prywatna, należąca do FNT, to żeby nie było niepotrzebnych tam problemów, to zapnę. Jedziemy. Kurwa, nie mogę zapiąć. O, zapiąłem. A teraz zapinam jedynkę i jadę. Także znajdujemy się już na naszej zamkniętej drodze prywatnej. Tam jakiś znajomy pewnie jedzie. Tak, znajomy, to jest Leszek. Leszka znamy, wy nie znacie, my znamy, także nie ma się co o nim przejmować. Więc teraz, co zrobić, żeby opony były wykorzystane do końca, żeby nie było problemu, żeby je skończyć? No to już pokazujemy. Trzeba zrobić cięcie, bo to chyba Lechu będzie zawracał. Dobra, to jedziemy, drodzy Państwo. Pa, kurwa, Sławek Erusemą podjechał. Ja pierdolę, ile znajomych, drodzy Państwo. Dobra, niech Sławek odjedzie, bo przy Sławku to się głupio popisywać, jak on ma Erusemę. Także zróbmy zawrotkę i w tym samym miejscu testa. Siema, Sławek. O, Sławek z Pawłem jedzie. Ja nie będę ich gonił, bo chłopakom humor popsuje. To co, powtórka z rozrywki, operatorze. To jedziemy.
Ach. Łatwiej by było, gdyby ręczny trochę lepiej łapał, ale robię co mogę. Teraz ty? Drodzy Państwo, tutaj tak patrzę, że Wy to pewnie już widzieliście dawno, bo widzicie to z zewnątrz, ja niestety nie, ale na jedno koło nam pali. Tutaj widzimy, stąd był start. O, tutaj się troszeczkę ten nasz ogon za oponą ciągnął, ciągnął. Kurde, idzie aż dotąd. Także troszeczkę pomieliło, więc ta część ogumienia tylko się zużywa. No, jest taka ciepła, nawet troszkę lepka, no ale jeszcze dużo tutaj jest mięcha, no. Tutaj tym czujnikiem bym się nie zawracałbym sobie głowy, to jest nieważne. W każdym razie, no jest problem, bo ewidentnie tak to wszystko działa, no działa tak jak powinno. No to koło, które ma mniejszy opór, dostaje napęd, no ale nam to przeszkadza. Trzeba szybko tu wszystko pozaspawywać, żeby dostawało na dwa koła naraz, operatorze. No, żeby tutaj dwa koła dostawały. I co? No jest nieźle, no ale jak widzimy, opony są jeszcze w bardzo dobrym stanie, no. Za mało, za mało tego. Trzeba coś jeszcze pomyśleć, popróbować. Teraz operator próbuje, co? Próbuje operator. To ja stąd sobie ponagrywam z tego samego miejsca. Będziemy łapali operatora tutaj elegancko. Zobaczymy, co zrobi. W ogóle jestem ciekawy, jak to wyglądało z zewnątrz, z mojej strony, więc teraz zobaczymy, jak wygląda to ze strony operatora, jak nam zaprezentuje. Oj! <laughs> Dostało troszkę, kurwa, jedynka dostała. Jeszcze raz, operatorze, jeszcze raz, nie przejmujemy się. No, a zaciągałeś ręczny?
Tak.
Dobra, to możesz spróbować chyba więcej mocy dać, tylko szkoda, że to kurde cały czas to jedno koło. O, teraz ładnie, teraz ładnie. Tylko cały czas dostaje prawe. O, teraz dostał dymu ładnie, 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 ładnie. Teraz dostał dymu. Sprawdźmy stan ogumienia, drodzy Państwo. No nie no, opona jak nowa cały czas. Unosi się fantastyczny zapaszek palonej gumy, no ale to jeszcze nie jest to, co byśmy chcieli. Trzeba coś wymyśleć. Ogólnie jestem bardzo zdziwiony, ja tutaj będę do Państwa mówił, tutaj w tle operator będzie palił laczka, ale jestem bardzo zdziwiony tym faktem, że jeszcze się nikt do nas nie dopierdolił, że tak robimy, ale jesteśmy na ustronnym miejscu, dosłownie i w przenośni. Co by tu zrobić, <laughs> żeby ta druga opona dostała? Trzeba przekładkę zrobić na prawą stronę.
A wsiądź,
Wsiądę, zobaczymy. Wsiadamy.
jeśli będziesz...
Może teraz dostanie, tylko teraz musisz wziąć pod uwagę, że więcej gazu, bo tutaj jest samochód cięższy.
Ja cały czas mam but w podłodze.
A no to git.
O!
No i czy dostała? Trochę dostała.
Troszkę dostała?
Trochę dostała.
Dostała? No to znaczy, że po prostu musimy siedzieć razem. No ma to sens, no ma to sens.
Ty to teraz, żeby się wyrównało, to trzeba po prostu z tej strony.
To jest. No przekładkę trzeba zrobić na moment.
Za mało gazu.
Troszkę tak. Daj, pojedźmy troszeczkę kawałek dalej, bo ci ludzie to nas za chwilę zajebią. I tak jestem zdziwiony, już to mówiłem do kamery, jestem bardzo zdziwiony, że jeszcze nikt się nie dopieprzył.
No.
Bo tam jest plac zabaw, nie będę go pokazywał, żeby ktoś nie poczuł się urażony. Ach. Proszę bardzo, dwóch idiotów pali laka. O, tutaj ktoś jeszcze lepiej spalił od nas. Czy tutaj jest taki ten, no, tu jest taki placyk idealny do robienia tego typu rzeczy. Fajna sprawa, widzowie, no ale te opony ewidentnie nie chcą się kończyć. Mówię, że są dobre, to on chce je wymieniać. Trzeba się bardziej postarać. Tylko ja. To jest dobry pomysł, że pod górkę. Jesteśmy pod górkę teraz. Jeszcze, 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 jeszcze. Mogę się trochę. Jakby ktoś się pytał o przeguby, nie? Bo tak ktoś by mógł teraz napisać, ktoś, kto poczuwa się o to, żeby zwracać uwagę w tematach motoryzacji. A propos tego, że tam zużywa się nie tylko opona, ale również właśnie między innymi przeguby. Bójcie się, przeguby są tytanowe. Dadzą radę. I uwaga!
O kurwa, za mało.
O, dobrze, że nie wypadłem przez okno, widzowie. No ja tam przed chwilą sobie pozwoliłem, nie wiem, czy ty to nagrałeś, pozwoliłem sobie zrobić bączurka.
Właśnie nie nagrałem. Dlatego ja muszę to zrobić, <laughs> żeby było chociaż na wizji.
Dobra, to ty zrób, to ja ci nagram z zewnątrz. Wejdź sobie zawóź tam, gdzie chcesz. Tylko tam stoi takie Audi A4, jakbyś się w niej nie wjebał, to bym był dozgonnie wdzięczny. Tak, także idziemy nagrywać operatora, jak będzie walił boka. Tutaj nie jesteśmy pierwsi z tego, co widzę. Kurwa, już sam mam dosyć tego dźwięku, nie wiem, jak tam ci ludzie są na tyle wyrozumiali, że jeszcze nikt się do nas nie dojebał, ale jestem bardzo wdzięczny. Chyba że okaże się, że zaraz przyjedzie coś na bombach i przestanie być zabawnie. Mam nadzieję, że nie. Dobra, gdzie on jest? Jedzie czy nie jedzie? Nie słyszę go, więc chyba nie jedzie. A tutaj zobaczcie, jest troszeczkę tutaj gumy zostawionej na tym polu wyłączonym z ruchu. Dobra, jedzie, bo go chyba słyszę. Jedzie, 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 jedzie. O kurwa, we mnie się wpierdoli, zamiast w Audi to we mnie. Więcej pewności, operatorze! Więcej pewności. O, żeby tam nie było krawężnika, drodzy państwo.
Oj, oj, oj. Nie w tą stronę, bo dostaję cały czas ta opona, która dostawała. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy boję się o swój samochód w tej sytuacji, boję się jak sam skurwysyn. Ale staram się tego nie okazywać. Mam nadzieję, że mi wychodzi. Ale go wypluwa przodem. A, jest ten charakterystyczny zapach. O, cieplutkie. Nawet bym powiedział prawie, że gorące. Gorące opony w swojej okolicy. Co teraz, operatorze? To wiesz co? To może ja ci przeparkuję i będziesz miał więcej, żeby tutaj było więcej miejsca w razie czego. Stanę się tam.
Na razie kontroluję.
Kontroluję? Dobra, to jedź. Ja to jestem obsrany, kurwa. Opona to w ogóle wygląda, jakby miała z felgi spaść. Nie jestem w stanie wam tego nagrać, widzowie, ale naprawdę ta opona tej felgi to się już trzyma ostatkami sił. Sprawdźmy drugą stronę. Troszkę się z niej dymi. Jest zapaszek. Bardzo lubię ten zapach. O! Rowerzysta, ale rowerzysta czuje klimat, kurwa, on tam uśmiechnięty był pod tą swoją czapką z daszkiem. A zaciągnij ręczny, żeby im się ciężej kręciło. Albo na wstecznym spróbuj. Tak, tak się kręci bączki w wersji front wheel drive, man. O, kolejny rowerzysta. Przepraszam, rowerzystka. Żeby nie było, że ją zmisgenderowałem. Rowerzystka. Ona tutaj nie ma takiej przyjemności z oglądania naszych wyczynów. Tamten poprzedni rowerzysta jakoś tak bardziej uśmiechnięty i z większym approved podszedł do naszej zabawy. <laughs> Operator, drodzy Państwo, operator aktualnie ma Dzień Dziecka. <laughs> Mam pomysł, widzowie, mam pomysł. Patrz, jak zrobisz takiego bączka w cudzysłowie, jak zrobisz bączka i będziesz w tamtą stronę, daj w pizdę ręcznej, żeby paliło w miejscu, potem sobie pojeźdź do przodu. Daję mu challenge normalnie, on zdobywa jakieś punkty. I teraz jedynka. Aj, kurwa, nie udało się. Jeszcze raz.
O! A widzowie, na ile punktów oceniamy tą misję? Chyba mnie ręka boli. Na ile oceniamy tą misję dla operatora w grze o nazwie Uczę się driftu na żywo? To jest coś, jak mieliście w GTA San Andreas naukę jazdy i naukę latania, chociaż no, nauce latania to lepiej nie wspominać. Myślę, że każdy wie, o co chodzi. To tutaj właśnie operator na żywo ma naukę latania bokiem, palenia gumy bez sensu. O, lekcja palenia gumy bez sensu. No jest to, co właśnie operator tutaj się szkoli. Chociaż czy bez sensu? Ja nie wiem. Nie no, jest sens, żeby nie wyrzucać dobrych opon. Gdzie on pojechał? Trochę się boję wyjść tutaj na ten środek, żeby przypadkiem mnie nie potrącił. Słyszę go, chyba jedzie. Jedzie. Co zrobi? Kurde, sam nie wiem. Aj, nie udało się. Ma ręczny. No jak tam to ogumienie? Ale ona się trzyma. Nie chcę puścić. Jak wrażenia, panie operatorze, jak wrażenia? Poczekaj sekundę. Pozwolę sobie tutaj o wywiad z operatorem. Drogi operatorze, jak wrażenia? Proszę powiedzieć.
Zabawa przednia.
Zabawa przednia. No,
Chujowo, że tak opony słabo schodzą.
bardzo słabo schodzą, bo one są po prostu dobre cały czas. Trzeba je wodą polać. Pozwolę sobie zrobić lekką inwestycję w ten odcinek, chociaż wydaje mi się, że sama zmiana opon jest dość dużą inwestycją, no ale tak jak już powiedziałem, moim zdaniem to jest fanaberia. Jeszcze. Mam tu butelkę, a powiem Żywiec Zdrój mocny gaz. Jeżeli jakby Żywiec chciał jakąś tam współpracę, to zapraszam serdecznie. Wszystko jest w opisie. O, jeszcze się operator łyknie. No i co? I myślę, że trzeba zrobić to samo, czyli ty, bo kurwa nagrywasz ziemię. Czyli tak zwany bączek front wheel drive, czyli na wstecznym, jedyneczka, start i cię nie ma, operatorze. Rozumiemy się? Rozumiemy. A na razie operator wsiada, ja nagrywam, ale najpierw jeszcze poleję wodą, ale ty już się możesz ustawić w bloku startowym. Widzicie, poświęcam około litru wody gazowanej na to, żeby odcinek wyszedł jak najlepiej. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Zrobię kałużę troszkę, a wjedziesz w nią kawałeczek i nawilżę opony leciutko. Albo nie leciutko, zobaczymy. Da to coś. Widzowie, da to coś? Dobra. Myślę, że wystarczy, nie ma co więcej tej wody piłować. No i dawaj. Lecimy. Możemy. Ło, teraz jak zadymiło! Skurwysyn! A? Było to widać? Mam nadzieję, że to było widać. Teraz zadymił, teraz zakopcił i o to chodziło cały odcinek. Dziękujemy firmie Żywiec Zdrój za po pierwsze życiodajną wodę, a po drugie za wodę, która zrobiła nam odcinek w pewnym sensie. Mam nadzieję, że to dobrze było widać. A bliżej nie mogę podejść, bo nie chciałbym stracić życia. Chciałbym jeszcze trochę dla Was tych filmów zrealizować.
Trzeba mu zrobić pit stop, bo on się nie zatrzyma. Zatrzymał się. Jeszcze nie? Zatrzymał. Ty, no teraz to było to. Teraz to przykopciło, nie wiem, jak to było widać z twojej strony. Stary, teraz to było dymku. Teraz to było tak, jak powinno być. Teraz zakopcił z jednej strony. Teraz no aż taka chmurka została. Było warto. O, ktoś nas nagrywa. Ciekawe, czy to będzie na policji, czy na YouTubie.
Już jedziemy.
Już uciekamy! Nie wiem, o co ta pani...
Ty, EPC zniknęło.
Nie wiem, o co ta pani się czepia. Przecież to jest nasza prywatna droga. Co? Zniknęło ci EPC? No, czyli, drodzy Państwo, trzeba popalić troszeczkę laczka i wszystko będzie git. No to co? Jak te opony wyglądają? Poka no. Nadają się one już do zmiany? Kurde, zobaczę tamtą. No, nieźle, nieźle. Jak tam, operatorze? Oceniasz zabawę w skali 1 do 10?
9,5.
9,5. Ja również.
Tylko dlatego, że jest pewien niedosyt.
Jest pewien niedosyt? No, trochę jest, no. No to co, drodzy Państwo, drodzy widzowie, wszyscy tutaj zgromadzeni na tym odcinku. Robiliśmy, co mogliśmy, no i powiedzmy, że teraz już opony nadają się faktycznie do wymiany. Ale czy to jest na pewno ich koniec na kanale FNT? Chyba nie. Jest pewien pomysł do realizacji, który trochę jest związany z tym, co było dzisiaj, ale na wyższym poziomie. Także polecam tutaj subskrybować i być na dłużej, no, żeby Was nic nie ominęło. Także, drodzy Państwo, tak jak już powiedziałem, warto być, warto obserwować, ponieważ dużo się będzie działo, dużo będzie projektów i innych takich tego typu rzeczy. Także o co bym mógł poprosić? No mógłbym poprosić o to, że poza subskrypcją, poza oglądaniem innych rzeczy, poza lajkowaniem, to komentowanie. I w tym odcinku chyba najlepszym sposobem na to, żeby zawalić naszą sekcję komentarzy, będzie palenie gumy. Taka fraza. Tu Ci się wyświetla, co masz napisać, żebyś nie zapomniał, nie zapomniała. No i co? I do następnego odcinka. Kłaniam się nisko, kontentudostarczyciel. Operator też się kłania nisko. Na razie, cześć, hej!